W Zespole Szkół w Malinowie odbyło się seminarium zawodowe szkół branżowych Powiatu Działdowskiego. Wzięli w nim udział między innymi przedstawiciele pracodawców i szkół podstawowych i ponadpodstawowych, samorządowcy i przedstawiciele Kuratorium Oświaty.
Bardzo się cieszymy, że to dzisiejsze seminarium jest takim elementem promocji szkolnictwa branżowego, a także przedstawieniem zmian, które zachodzą w prawie oświatowym dotyczącym kształcenia zawodowego. Ważne jest, żeby to kształcenie było wspierane przez trzy ważne elementy, a więc szkoły, samorząd i pracodawców. To świadczy wówczas o tym, że uczeń świadomie, a właściwie także jego rodzice, będzie podejmował decyzję o wyborze dalszej ścieżki kształcenia. Myślę, że to dzisiejsze spotkanie i opinie również wizytatorów Kuratorium Oświaty, jak i doradców zawodowych pomogą nam w pozyskiwaniu uczniów w przyszłości, bo my jako powiat realizujemy właśnie zadanie kształcenia ponadpodstawowego i zależy nam na tym, aby ten uczeń w przyszłości był wyposażony w jak najlepsze instrumenty, kompetencje, które pozwolą zaistnieć mu na współczesnym rynku pracy, z którego będą cieszyć się również lokalni pracodawcy.
Jest to jedna z form prezentacji naszych szkół, ale również i promocji szkolnictwa branżowego, które jest, myślę, że jednym z ważniejszych elementów edukacji naszej młodzieży i do tej pory może, może troszeczkę było niezbyt doceniane, a dzisiaj uważamy, że jednym z ważniejszych elementów edukacji, kształcenia to jest szkolnictwo branżowe.
W związku z odwróceniem się znaczenia kształcenia zawodowego i też tego kształcenia ogólnego nastąpiła taka zamiana ról i no, ważne jest dla młodego człowieka, myślę, że dla każdego człowieka dobry zawód, dobrze płatny zawód, znalezienie się później na rynku pracy, no i przyszła kariera. Wiemy, że często po studiach człowiek wykształcony po studiach w tej chwili ma trudniej znaleźć zatrudnienie, jego uposażenie jest niższe niż fachowca, który ukończy szkołę branżową czy technikum, dającą mu, dające mu zawód właściwy, dobry, pozwalający wpasować się w rynek, tak, w oczekiwania rynku pracy przede wszystkim.
Jak ważne w dzisiejszych czasach jest kształcenie zawodowe i jak wielki niedobór fachowców na rynku pracy świadczyła ilość osób biorących udział w seminarium.
W seminarium biorą udział dyrektorzy i przedstawiciele szkół średnich powiatu działdowskiego, przedstawiciele i dyrektorzy szkół podstawowych powiatu działdowskiego, jak również przedstawiciele kuratorium, zespołu cech cechu rzemiosł, pracodawców, również i doradcy zawodowi. Także bardzo szeroka grupa osób, która związana jest z szkolnictwem na terenie powiatu działdowskiego.
Jeśli chodzi o procentowy udział uczniów w kształceniu ponadpodstawowym, to sześćdziesiąt pięć procent to są uczniowie kształcący się w zawodzie, natomiast trzydzieści pięć procent to w liceach ogólnokształcących, a więc te zmiany pomału następują, są dość widoczne chyba, a to dzisiejsze właśnie takie sympozjum branżowe ma pokazać nam, jakimi instrumentami działać, jakimi środkami, jakimi metodami współpracy, no przede wszystkim współpracy także ze szkołami podstawowymi, które tam mają tą rolę doradztwa zawodowego, aby oceniły uczniów i pomogły im wybrać właściwie kierunek kształcenia. No pewnie nie wszyscy uczniowie będą kształcić się w zawodzie, więc część tych uczniów będzie podejmowała kształcenie ogólnokształcące, ale mam nadzieję, że będzie to decyzja świadoma i przemyślana.
Zostałam zaproszona na, to, na tą konferencję z ramienia pracodawcy Heinz Glass. My jako firma Heinz Glass, Heinz Plastic dwa H D bierzemy czynny udział w programie laboratorium ze względu na to, że chcemy przyciągnąć młodych ludzi do kształcenia w zawodzie operator urządzeń przemysłu szklarskiego w Malinowie, ale też dodatkowo jako elektryk i inne zawody, które też u nas umożliwiamy praktyki w, w tych zawodach.
Oferta kształcenia zawodowego w naszych szkołach ponadpodstawowych jest bardzo szeroka. Niemal każdy uczeń zainteresowany zdobyciem atrakcyjnego zawodu znajdzie coś dla siebie.
Myślę, że oferta jest wspaniała, zróżnicowana, jak zauważył pan redaktor. W każdej szkole mamy różne kierunki kształcenia, naprawdę zróżnicowane i myślę, że uczeń, który będzie chciał realizować się w kształceniu zawodowym, znajdzie ofertę pośród naszych sześciu placówek kształcenia ponadpodstawowego.
Chociażby to, że jest tutaj obecność wielu pracodawców, którzy są zainteresowani pozyskaniem przyszłych pracowników właśnie o tym świadczy, tak, że te szkoły dobrze współpracują i dobrze przygotowują dla, dla tych pracodawców właśnie swoich uczniów i pomagają im na pewno. Z jednej strony bardzo dobrze uczniów ukierunkowują, a z drugiej strony też właśnie dobrze współpracują z pracodawcami i te, pozwalają zapełnić tę lukę, tak, jeżeli mówimy, że istnieją potrzeby w określonych zawodach, w określonych kierunkach tutaj też na rynku działdowskim.
Szkoły ponadpodstawowe są przygotowane do kształcenia zawodowego. My jako firma Heinz Glass poszukujemy też u dyrektorów szkół dobrych uczniów, których chcemy zatrudnić u nas w firmie. Ostatnio miało miejsce zatrudnienie jednego ucznia ze szkoły zespołu szkół zawodowych z ulicy Pocztowej.
Staramy się nawiązywać kontakty właśnie z uczniami, żeby zachęcić ich do pracy w naszym przedsiębiorstwie. I takie spotkania umożliwiają nam dotarcie do większego grona odbiorców, tak, do zainteresowania do i rodziców, i dyrektorów, aby odwiedzili nasz zakład, zapoznali się z zawodami, które oferujemy i dzięki temu mam nadzieję, że pozyskamy większą ilość uczniów, którzy będą chcieli pracować w naszej firmie.
Przed uczniami szkół podstawowych i ich rodzicami ważne decyzje. Kształcić się zawodowo czy ogólnie. Szkoły ponadpodstawowe w powiecie działdowskim mają znakomite oferty niezależnie od wybranej ścieżki kształcenia.
Dyrektora Zespołu Szkół numer jeden w Działdowie. Witamy panią Ewę Gonder, dyrektora Zespołu Szkół w Rypie.